Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym odcinku Co Ludzie Powiedzą. Dziś moim gościem jest Jakub Jonderko, który z firmą Zorius jest już związany od 10 miesięcy i dzisiaj podzieli się z nami cząstką swojej historii.
Dzień dobry.
Kuba, opowiedz naszym widzom, czym zajmujesz się w firmie Zorius.
W firmie Zorius jestem konsultantem, specjalistą od spraw informatycznych i ogólnie zajmuję się prostymi sprawami informatycznymi w firmie, między innymi konfiguracją sieci. Z tego co pamiętam, jeszcze pracowałem przy serwerach z kilkoma sprawami. Poza tym jeszcze uczestniczę we wdrożeniach, głównie właśnie w sprawach informatycznych, pokroju konfiguracja serwerów, instalacja silników baz danych i tym podobnych rzeczach.
A jakie były Twoje pierwsze wrażenia po dołączeniu do zespołu IT w Zorius Pro?
Moje pierwsze wrażenia, mógłbym powiedzieć, że było ich dosyć dużo. Przede wszystkim byłem zaskoczony. Jestem, jak to powiedzieć, zacząłem pracę w Zorius Pro jako osoba z zupełnie innego podłoża zawodowego. Wcześniej pracowałem na produkcji jako operator produkcji, dlatego jest to dla mnie zupełnie inne środowisko pracy, zupełnie inna etyka pracy też. Tutaj mamy przejście z pracy zmianowej, z pracy, gdzie bezpośrednio wszystko było dyktowane przez osobę powyżej, na tryb zadaniowy ze stałymi godzinami pracy, więc tutaj był duży przeskok. Oprócz tego samo też podejście do samego zespołu było bardziej takie osobiste. Było wszystko takie bardziej bezpośrednio pod osobę, gdzie byłem zdziwiony, prawdę powiedziawszy tak przykładowo, że mogłem wyjść na przykład na uczelnię, kiedy potrzebowałem.
A jakie projekty wdrożeniowe do tej pory, nad którymi pracowałeś, stanowiły dla Ciebie największe wyzwanie?
Tutaj największym wyzwaniem były projekty, gdzie nie mieliśmy informacji wcześniejszej odnośnie technologii. To przede wszystkim były projekty w zarządzaniu produkcją i w handlu na nowych formatkach. Tutaj, jakby to powiedzieć, nikt inny nie miał informacji, nikt inny nie miał takiej wiedzy na temat samej technologii, więc musiałem praktycznie wszystko się sam dowiedzieć, tak? Miałem tylko tak naprawdę dokumentację techniczną i swoją własną wiedzę. I może jeszcze mogłem prosić kolegów z działu o jakieś wsparcie merytoryczne, ale tak naprawdę to musiałem wszystko sam zrozumieć.
A jakie umiejętności najbardziej rozwijasz dzięki pracy w tej firmie?
Umiejętności jest kilka, które rozwijam. Wydaje mi się, że najwięcej, oprócz oczywiście samej wiedzy informatycznej, jest też wiedza merytoryczna w zakresie handlu. Jest też taki Jest też takie podejście czysto biznesowe do wszystkiego. Najważniejsze w tym wszystkim była zmiana postawy wobec partnerów biznesowych. Nie miałem do czynienia z osób z innymi firmami wcześniej, więc przy pracy jako konsultant, czy też przy wdrożeniach musiałem się nauczyć, jak porozumiewać, jak rozmawiać z klientem, że też musiałem nauczyć się, że klient nie zawsze na przykład będzie rozumiał pojęcia informatyczne. Wymagało to troszeczkę pracy z mojej strony, żeby się przestawić. Też musiałem się nauczyć takiego w pewnym sensie savoir-vivre, to jest zupełnie też inne środowisko. Na przykład na różnych zgrupowaniach, imprezach. To jest zupełnie inne doświadczenie.
Kuba, i ostatnie pytanie jeszcze. Za co najbardziej cenisz pracę w Zorius Pro?
Za co najbardziej cenię pracę Zorius Pro? Najbardziej cenię pracę Zorius Pro za to, że jeśli mamy jakieś zainteresowania, jeśli widać, że coś nam idzie lepiej, tak? Jeśli widać, że coś nam lepiej wychodzi, to kierownictwo, zarząd biorą to pod uwagę, tak? Że przydzielają bardziej tego typu pracę. Ja to powiem zresztą na swoim własnym przykładzie, że widać było, że bardziej mnie interesowały kwestie programistyczne. Ja wstępnie miałem być głównie konsultantem w handlu, ale koniec końców, proszę spojrzeć, piszę teraz chyba 3, może 4 rozwiązania jednocześnie. Dobrze, może bez przesady, ale w każdym razie piszę kilka rozwiązań obecnie dla klientów. Jestem członkiem kilku wdrożeń, gdzie głównie to są właśnie rozwiązania indywidualne, utrzymywanie ich i tutaj mi się podoba to, że praca jest dobierana pod człowieka, a nie człowiek pod pracę i to jest chyba to. To mi się chyba podoba najbardziej.
Kuba, bardzo dziękuję za podzielenie się z nami cząstką swojej historii, a Państwa już dziś zapraszamy na kolejne odcinki. Do usłyszenia.